Cześć i czołem, Kluski z rosołem, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym epizodzie Chilli z pieprzem. Ostatnio robiliśmy leczo na modłę azjatycką, a dzisiaj krok dalej, ale w podobnym kierunku chciałem Wam zaproponować gulasz. Gulasz, który będzie troszkę innym przepisem niż taki tradycyjny, klasyczny, który możecie dobrze znać z własnych domów na przykład. To również będzie taki delikatny miks z kuchnią azjatycką i co najważniejsze, będę tutaj starał się zminimalizować ilość węglowodanów. To ma związek z dietą, na której jestem, tak. Ograniczam zdecydowanie cukry i węglowodany. I dlatego w dzisiejszym gulaszu nie będzie na przykład ziemniaków, które wydają się być nierozerwalną częścią prawdziwej potrawy z południa naszego kraju, ale nie tylko. W sumie gulasz popularny jest chyba w całej Polsce. Zamiast ziemniaków będą inne warzywa, ale o tym już za momencik. Zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania dzisiejszego odcinka. Zapraszam i zachęcam Was do gotowania w domu, bo to naprawdę jest mega proste. Jeżeli ja jestem w stanie to zrobić, to Wy na pewno sobie z tym poradzicie. Te potrawy robi się dość szybko, bardzo łatwo. Nie ma żadnego właściwie żadnych przeciwwskazań, żebyście mogli zrobić coś takiego sami. Jeżeli brakuje Wam jakiegoś składnika, którego ja używam, zastąpcie go czymkolwiek innym. To się da zrobić. No to co? Zaczynamy, zapraszam. Zatem zaczynamy. Najpierw składniki. Dzisiaj będzie szybciej niż ostatnio na prośbę niektórych widzów. Będę używał papryczek ostrzejszych. To jest takie większe chili. Eee, bardzo dobrze nam się będzie komponowało. Generalnie gulasz, przynajmniej ja uznaję jako mocno przyprawiony, dość ostry, eee, dlatego używam sporą ilość właśnie chili. Poza tym papryka. Ja używam zielonej, ale możecie doskonale użyć żółtej, czerwonej, nie ma najmniejszego problemu. Eee, będą pomidory, bo to jest ważny składnik. Tak samo jak w przypadku leczo, on nie tylko daje treści, ale również daje nam sos, który jest tutaj bardzo ważny. Cebula, jak najbardziej, którą zaraz po tym, zresztą zaraz do tego wrócę. Jak na razie idziemy polskimi składnikami. Będzie czosnek. Będzie czosnek. Czosnek jest bardzo zdrowy. Ja osobiście bardzo lubię czosnek i w tej potrawie on się odnajduje genialnie. No i teraz zaczynają się schodki, czyli wchodzimy w tą część e, bardziej azjatycką. <clears throat> Tak jak powiedziałem, ziemniaki nie, ale czymś musimy, jakąś treść tej potrawie trzeba nadać. W związku z czym zdecydowałem się na, i to będzie, uwaga, nie daję marchewki, ale dam białą rzodkiew, którą wrzucę właściwie na samym początku, zaraz po mięsie. E, rzodkiew jest dość twarda, chodzi o to, żeby ona zdążyła się e, na tyle rozgotować, żeby, e, a właściwie udusić, żeby nabrała tej miękkości.
Ponadto główną treścią będzie okra. Okra, która jest mega popularna tutaj w Azji, bardzo często stosowana jako dodatek do różnego rodzaju potraw, ale również jedzona jako potrawa sama w sobie. No i to, czego używałem również e, wczoraj, znaczy wczoraj, przepraszam, w ostatnim odcinku, e, czyli z pieprzem do robienia leczo. To jest taki tutejszy odpowiednik bakła, znaczy odpowiednik, taka, taki brat mniejszy bakłażana. E, kulka dość mocno zbita w konsystencji, lekko wytrawna, świetnie nadająca się do tego typu potraw. No to mamy, jeśli chodzi o warzywa, już wszystko. Mięso pokroiłem już w niewielkie części, w miarę możliwości starając się wybrać te tłustsze. Ja używam karkówkę, ale możecie skorzystać z innych części. Wieprzowiny, wołowiny albo na przykład z indyka. Nikt nie powiedział, że nie możemy zrobić gulaszu drobiowego przecież. No dobra, teraz tniemy na kawałki i przygotowujemy wszystko do obróbki cieplnej. A na nią już później zaproszę do kuchni. Ja się zabieram zatem za cięcie i widzimy się niedługo, jak to wszystko będzie już gotowe. Warzywa pokrojone, jak widzicie, w dość grubą kostkę. Niespecjalnie martwię się o to, że to było zbyt drobne. To ma być treść, którą się będzie czuło w zębach. Pozostało mi jeszcze dokroić tylko cebulę i rzodkiew. Rzodkiew muszę obrać i za momencik to zrobię. Wracamy do kuchni, tam będzie kontynuacja potrawy, bo tam będę potrzebował już palników. Także zapraszam do środka, pomimo tego, że pogoda dzisiaj fantastyczna. Słoneczko naprawdę zachęca do wyjścia na zewnątrz, więc jeśli tak się utrzyma, to zaraz po tym, jak gulasz będzie gotowy, będę go tutaj spróbować. No i cześć kochani, na kuchni, witam was serdecznie. Ja tu w międzyczasie nie specjalnie się obijałem i już przygotowałem, pokroiłem tutaj cebulę. Pokroiłem no całkiem sporo czosnku. To może być jakieś pięć ząbków, sześć ząbków czosnku i do tego troszkę imbiru. To jest również ta nuta azjatycka, która ma tutaj się w naszym gulaszu pojawić. Ale oprócz faktu, że będzie to smak zbliżony bardziej tutaj do, regionalnie do Azji niż do Europy, to jeszcze zdrowe, bardzo, bardzo zdrowe. Tak jak czosnek, tak samo imbir, no i cebula również e, oferuje nam sporo zdrowia. Więc te trzy składniki pójdą również do naszego gulaszu. A tutaj jeszcze w międzyczasie dokroiłem rzodkiew, białą rzodkiew, tak jak widzicie, której wcześniej w tym zestawie nie było. No i już zrobiło się nam bardzo ładnie kolorowo, biało, czerwono, a dookoła jeszcze inne piękne kolory. Yy, to wszystko zaraz ląduje na, w moim garze, ale najpierw smalec. Smalec wytapiam na bieżąco. Yy, tu już mam taką kostkę, z której zaczynałem. Tłuszcz na patelnię. Wytopimy tłuszcz sobie z tego i potem idzie mięso. Także zaczynamy. Zaraz tutaj ląduje patelnia, tłuszczyk i robimy mięcho. Teraz, kiedy tłuszcz już jest wytopiony, wrzuciłem e, moją wieprzowinę. Lekko ją przypruszyłem solą i pieprzem e, i tu ją podsmażę. Jak już będzie lekko podsmażona, to wtedy wrzucę e, cebulę i rzodkiew. Rzodkiew od razu wrzucam, ponieważ jest ona najtwardsza ze wszystkich składników i potrzebuje troszkę więcej czasu niż pozostałe warzywa do tego, żeby zrobić ją miękkawa. To będą kolejne kroki. Jesteśmy już na patelni, na której do mięsa dołączyła cebula i ta rzodkiew. Ja teraz delikatnie to wszystko podleję wodą, ale tak naprawdę zdziebeczko, bo chcemy już przejść z procesu smażenia w duszenie. Potem ja to wszystko, no może zostawię na patelni, zobaczymy. Myślałem, żeby przełożyć do garnka, ale być może zostaniemy tutaj. Teraz przykrywam całość i czekam. Chodź tu pokrywka. Przykrywamy całość i czekamy, aż się poddusi. Myślę, że to będzie kilka minut. To jest świetny moment na to, żeby już dodać pozostałe składniki. Ja na razie odstawię czosnek, imbir, je dodam troszkę później, za momencik dosłownie. Najpierw yy, idą pozostałe warzywka. Proszę bardzo, zapraszam serdecznie. Miłej zabawy. A w sumie to już i teraz mogę dodać od razu imbir i czosnek. Hej, hej, hej. Miło było. No teraz będziemy sobie mieszali i dusili pod przykryciem. To zobaczymy. Myślę, że około kwadransa yy, powinno wystarczyć. No i przyprawiamy. Sól, pieprz, yy, troszeczkę chili i nie wykluczam odrobiny sosu sojowego do tego wszystkiego. Dobra. Zamykamy i czekamy. Witam. Och, ta para. Och, ta para. Witam moje warzywka, witam moje mięso i witam mój zielony gulasz.
Jestem bardzo ciekaw jego smaku. To trochę niby przypomina leczo, aczkolwiek inne składniki. Robię to bardziej na ostro. Ale generalnie leczo i gulasz gdzieś tam są troszkę podobne. Przynajmniej w sposobie przygotowania. No dobra, to dusimy dalej. Moi drodzy, teraz ważna uwaga. Generalnie gulasz to przede wszystkim mięso. To przede wszystkim mięso. Dominujący składnik to mięcho, ale nie u mnie. Ponieważ ja mam w tej chwili dietę taką, która nie tylko ma mi pomóc w schudnięciu, zrzuceniu kilogramów, ale przede wszystkim pomocy w mojej, e, mojej e, wątrobie, bo mam troszeczkę problemów z wątrobą. W związku z tym, oprócz stosowania różnych środków wspomagających regenerację wątroby, to również dieta. To jest to, co ma mi pomóc. No i ja dlatego zdecydowałem się na dodawanie i jedzenie większej ilości warzyw, a troszkę ograniczenie mięsa. Też bez przesady oczywiście, nie popadam w jakąś paranoję, ale u mnie, jak widzicie, ten gulasz to, jak już wspominałem, wygląda troszkę bardziej jak leczo, czyli warzywna potrawa mocno. Eee, Jak będę robił w opisie pod odcinkiem eee, przepis, recepturę na tą, na tą potrawę, to zrobię ją bardziej gulaszową, czyli mniej taką, jak ja to robię, a bardziej taką, jak być powinna. Czyli po prostu zmienimy troszeczkę proporcje i będzie więcej mięsa, a mniej warzyw. No a jak widzicie już sami, warzywka już powolutku, powolutku robią się takie, jak być powinny. Powinny, czyli już miękną. No dobra, jeszcze trochę. Myślę, że jeszcze z pięć minut. Ja to wszystko robię na bardzo małym ogniu. O, właściwie, jak było teraz widać, bez ognia. Zgasł obóz jeden. Tutaj czasami przychodzą podmuchy takie zza okna, dlatego muszę uważać, żeby właśnie nie dochodziło do takiej sytuacji. Dobra, jeszcze przykrywam i daję temu dojść do siebie. Czyli gulasz dominuje mięcho, a w leczo warzywa. Ja mam tutaj coś pomiędzy, ale to tylko i wyłącznie dla mnie, tak jak mówię. No i proszę, ptaszki ćwierkają, a ja będę degustował w pełnym <laughs> słońcu mój gulasz, który jest, jak już wspominałem, bardziej warzywny niż mięsny, ale jest to wynikiem diety. A nie moich upodobań, bo generalnie i jeszcze kiedyś zrobię taki gulasz, gulasz, jak należy, no ale do tego potrzebuję jeszcze jakichś trzech miesięcy. Juny przyniosła swój talerzyk, żeby pokazać, że ona również je. Swój, jak kochanie? Dobre? No to super, tylko trochę może być ostre, ostre, tak, pikantne. Tata zrobił pikantne, no bo gulasz z założenia pikantny być powinien. Dobra.
Wieprzowina idealnie. Mm. Soczysta. Pyszna. Jestem bardzo ciekaw, jak się sprawdza rzodkiewka. Hmm. Zero słodyczy. Mm. Taki lekko ostrawy smak. Bardzo fajnie. Khmerski bakłażan. W ogóle genialne uzupełnienie e, czy lecza, czy, czy tego gulaszu. No i okra. Sprawdźmy jeszcze, jak okra. Hm. Kochani, i wszystko z osobna, i wszystko razem. Po prostu rewelacja. Naprawdę pyszne danie. Choć tak jak mówiłem, ja wam w przepisie pod odcinkiem mm, dam re- zmienione troszeczkę receptury, to znaczy w sensie składniki. Tam będzie jednak dominowało mięso. No bo gulasz to mięso. Dobra. Johnny zostawiła swoje jedzenie, zaraz jej zaniosę i kontynuuję szamkę. Zaraz się z wami pożegnam. Po degustacji śmiało mogę stwierdzić, to jest bardzo pyszne danie, choć żeby było, mogło być nazywane prawdziwym gulaszem, jednak więcej miejsca, mięsa, mniej warzyw. Co nie zmienia faktu, bardzo dobre i bardzo zdrowe. I tak jak wspominałem, ja w tej chwili dbam o wątrobę, więc gotuję troszkę lżej. Eee, coraz lżej i coraz bardziej delikatnie. Eee, zależy mi na tym, żeby w ciągu trzech miesięcy, które sobie dałem na regenerację wątroby, rzeczywiście to zrobić. A przy okazji troszkę schudnąć. Eee, kochani, wy nie bójcie się używać mięcha i tak jak mówiłem, w opisie pod spodem tego mięsa w recepturze będzie więcej. Bardzo was pozdrawiam serdecznie. Jak macie jakieś uwagi, proszę o komentarze. Jak się podoba, to łapka w górę, ewentualnie subskrypcja, jeżeli tego jeszcze nie robiliście. Dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnym odcinku i przy kolejnej recepturze. Trzymajcie się, miłego dnia wam życzę. Hej, smacznego!